Witam, witam. Lecimy, kolejny dzień treningowy, nowy tydzień, można powiedzieć. I dzisiaj nogi. Mówię, nagram, dawno nie były wrzucane na kanał też. To nie znaczy, że nie były oczywiście trenowane, ale tak jak mówię, dawno się nie pojawiły, więc dlaczego by nie zrobić nóg? Nogi. Nogi, wiecie jak u mnie wyglądają. Jest to najtrudniejszy, najcięższy trening ze wszystkich. Porównywalnie do pleców, ale no wysiłkowo, zabierając najwięcej energii, nogi są na pierwszym miejscu. I oczywiście ćwiczę je solo, z racji tego, że jest to duża partia mięśniowa, wychodzi dużo ćwiczeń, bo ponad 6 myślę, 6, czasami 7, ale 6 to dobra liczba. Z racji tego, że nie dzielę czwórek dwugłowych oddzielnie, tylko lecę na jednym treningu. Jeśli zostają też siły i chęci, bo wiadomo jak to później jest pod koniec treningu, to dorzucam jeszcze łydki, ale łydki też wlatują w inne dni treningowe, czasami 2 razy w tygodniu, więc nie widzę też potrzeby łączenia ich typowo z nogami. Nogi, ja jestem chwilę już po rozgrzewce. Zaczynamy klasycznie od siadów. Od siadów, a jakie te siady? Jeszcze nie wiem, czy bardziej dzisiaj nacisk na tą ilość powtórzeń kosztem obciążenia. Parę treningów już zrobiłem tak, tych nóg i śmiało mogę powiedzieć, że jestem zadowolony, potężne zakwasy, utrzymujące się dobre kilka dni, więc fajnie. Jest potężny bodziec, na pewno też intensywność tych nóg przekłada się na to, że są potężne zakwasy, ale większa ilość powtórzeń na nogi na pewno jest to spoko pod względem tym, że nie nabawisz się jakiejś takiej kontuzji lub po prostu psychiczny komfort jest dużo lepszy, bo jeżeli założysz więcej, jesteś niepewny tego obciążenia. Ja tutaj ćwiczę solo, to też nie mam kogo krzyknąć, przeasekurować. No, wszystko trzeba mieć w głowie i trzeba podchodzić do tego treningu z rozwagą. Wiadomo jak jest, bo nie chcę sobie zrobić żadnej krzywdy, chcę być cały czas w tym treningu, nie chcę się wyłączyć na parę tygodni, miesięcy, bo bania siada. Na pewno. Ja przyjście na siłownię nie traktuję już jako coś, co muszę zrobić, tylko to jest jakby mój już tryb życia, styl, coś ten deseń. Po prostu lubię, kocham to robić i tyle. Robię to już sporo lat. Czuję cały czas zajawkę, to dlaczego by dalej w to nie cisnąć i nie lecieć z tym, no nie? Po prostu wrzuciłem już parę tych filmików, sami widzicie, jak to wygląda. Aktualnie wrzucam po prostu filmiki z treningu. Niektóre treningi, wiadomo, wyglądają podobnie, ale zawsze coś na tym treningu, inna gadka, jakaś szmatka wleci. Jeszcze co byś zrobił? Co byś zrobił? Wchodzisz na siłownię, a tam widzisz legendarny, kurwa, legendarną osobę z lat 90., 80. bardziej, era Arnolda i on stoi tak, kurwa, przy sztandze. Na sztandze nie wiem, ile może być założone, więc dla kumatych wiadomo, o kogo chodzi. No i co byś zrobił? Pewnie kleksa. Ja też bym się poddał, bo tego treningu raczej nikt by nie zrobił o zdrowych zmysłach. I na pewno nikt, kto zaczyna przygodę z treningiem. Ale trzeba się zajeżdżać, trzeba dawać z siebie ile się da i to jest najważniejsze. Iść, progresować do przodu i tyle. Więc zaczynamy siady.
Przechodzimy na kolejne z ćwiczeń. Też siady robimy, ale z naciskiem na czworogłowę, dlatego też będziemy stawać piętą na tym talerzu, można powiedzieć, żeby po prostu pod jakimś kątem robić te siady. Nie musi być jakiś duży, wystarczy właśnie, żebyś czuł, robiąc siad, ten nacisk na tą czworogłowę. Przeważnie robiłem sobie na suwnicy Smitha, ale wiadomo, to jest maszyna, tu wolny ciężar to wolny ciężar, nic tak nie odda i nie będzie budował twojej sylwetki niż wolny ciężar. Oczywiście maszyny są bezpieczne, ale jeżeli chcesz narzucić mięcho, chcesz, żeby ta sylwetka naprawdę było widać, żeby było widać, że ty dźwigasz.
Musisz wiedzieć jedno, że przychodząc tutaj, ty nie możesz przychodzić tutaj za karę. Ty przychodzisz tutaj, bo chcesz coś zmienić. Z takim podejściem zajdziesz naprawdę daleko i osiągniesz swój cel, jaki chcesz. A wchodząc na siłownię, nie wiedząc, co chcesz zrobić i już na samym wejściu jesteś na przegranej pozycji po prostu, bo w głowie wszystko zaczyna się tu od głowy, że ci się nie chce, że muszę iść, bo na przykład opłaciłem karnet. No to niestety, wariacie, marnujesz swój czas. Przechodzimy teraz na jedno z ćwiczeń izolacyjnych, czworogłowe. Nagram tylko pierwszą serię, wrzucę pierwszą serię. Nie ma sensu, zauważyłem też nagrywać każdej serii, gdy po prostu wygląda tak samo, ciężar się nie różni, więc nie widzę sensu, aby wrzucać trzy. Filmik też jest krótszy, a myślę, że to jest dużo bardziej przystępne. Też na przykład lepiej się na pewno taki odcinek obejrzy lub wyszuka to, co się chce aktualnie, więc Ja robię tutaj 3 serie, zakres 10-12 powtórzeń, ciężar bez zmian i to jest nasze trzecie ćwiczenie na mięśnie czworogłowe aktualnie, ale wiadomo, przy przysiad pracuje cała noga. To można powiedzieć pierwsze z ćwiczeń takich typowo na czwórki. 2, 3, 4, 8, 9, 10.